Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale CzasToPieniądz, czyli kanale, na którym uczę szeroko pojętego zarabiania w internecie i nie tylko. I w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak możecie się w łatwy sposób wybić na TikToku oraz jak ogólnie na nim zacząć sobie zarabiać. Tak więc jeszcze przed rozpoczęciem tego odcinka chciałbym Was zachęcić do dołączenia na serwer Discord. Na nim po prostu macie wszystkie nowe powiadomienia o różnych nowych sposobach na zarobek w internecie jako pierwsi. Oraz jeśli chcielibyście się nauczyć podstaw zarabiania w internecie, zapraszam Was tak samo jeszcze na darmowy kurs, link do niego znajdziecie w opisie, a my już możemy sobie przechodzić do naszego odcinka. No i w ogóle jeśli chodzi o TikToka, to ja Wam tylko na samym początku jeszcze powiem taką ciekawostkę, ponieważ ogólnie jeśli chodzi o zapraszanie ludzi na TikToku, ponieważ często po prostu na tym kanale gadam o marketingu afiliacyjnym, to coś takiego nie istnieje do czasu i teraz się zdziwiłem, ponieważ akurat no, w Polsce czegoś takiego nie ma, ale taka po prostu informacja, że jeśli chodzi o te kraje bardziej hinduskie, to u nich jest taka promocja i tutaj w ogóle można coś takiego robić, że zapraszać nowych użytkowników do TikToka i na tym też sobie zarabiać. Tak więc no tutaj po prostu to się nazywa TikTok Bonus. Może to będzie wprowadzone do Polski, ale no myślę, że jakby no mała szansa, ponieważ no jeśli chodzi o kraj polski, to tutaj dużo osób ma tego TikToka, no ale jest taka opcja akurat właśnie w tych krajach no, hinduskich bardziej, że oni mogą teraz w ogóle zapraszać nowych użytkowników do TikToka i na tym zarabiać. Oczywiście w Polsce to tak nie działa i pewnie raczej nie będzie działało. No a my już możemy sobie przejść do odcinka. Tak więc w ogóle jeśli chodzi o aplikację TikTok, to na samym początku ja Wam powiem, że kiedyś też z tego korzystałem jako taki test, po prostu się z kimś założyłem o to, że wbiję chyba tam 5000 obserwujących w miesiąc, a wbiłem je w tydzień, tam miałem chyba nawet 6300, ale po prostu to konto już od dłuższego czasu jest zamknięte, tak więc widzicie, że tutaj po prostu wpisałem jakieś randomowe literki, żeby też nikt mnie tutaj po prostu nie wyszukał. I teraz jeśli chodzi ogólnie o jak się wybić na tym TikToku, a potem porozmawiamy sobie, jak zarabiać na TikToku, albo możemy w ogóle przejść od razu do tego zarabiania na TikToku, więc jeśli chodzi o zarabianie na TikToku, no to jest ono dosyć trudne dla początkujących ogólnie, przez to, że no nie ma za dużo takich możliwości jak w porównaniu do YouTube'a. No i w ogóle jeśli chodzi o zarabianie na TikToku, to niestety jak się wyświetlają jakieś tutaj rzeczy, reklamy, obojętnie co, ja też muszę się upewnić, że mam wyciszony, tak, mam wyciszony głos, no to tutaj się jakieś tam filmy pojawiają, to zazwyczaj tutaj w ogóle nie dostają no ci ludzie za reklamy, bo tutaj wcześniej też była jakaś reklama, ale po prostu twórcy, którzy tworzą te TikToki, jakby też no za to nie dostają pieniędzy, że na przykład mają bardzo dużo wyświetleń albo dużo lajków i tylko jedyną opcją na zarabianie są transmisje na żywo. I teraz jeśli ja bym sobie tutaj wcisnął transmisję na żywo, to tutaj czasami pojawiają się jakieś tam osoby, które prowadzą jakiegoś live'a i tutaj jest jakaś dziewczyna, tutaj jest ktoś tam kolejny i na tych live'ach można zarabiać za to, że jeśli ktoś tam jest popularny i tam ktoś mu wyśle takiego po prostu donata, też na tym sobie może taka osoba zarabiać. No i jeśli chodzi o te właśnie bo to się tak chyba nazywa jakieś tam diamenty czy kryształy, no to żeby w ogóle jakby tutaj wejść i zacząć zarabiać w tym, no to po prostu osoba, która ogląda waszego TikToka, musi sobie doładować tutaj konto i to się robi bodajże tutaj w saldo. I tutaj też zaraz wam pokażę, ile to wszystko kosztuje, zakup takich jakichś dodatkowych rzeczy. No ale to tak jak mówię, akurat jeśli ktoś z was prowadzi sobie live'a, to potem może tutaj podarowywać komuś te pieniądze. Jak widzieliście, ja mam tam 0 monet i tutaj jeśli chodzi o te prezenty live, to no, też są te diamenty, właśnie o to mi chodziło. No ale tutaj jak ja widzicie, też nie prowadziłem żadnego live'a, więc tutaj akurat nic na tym nie zarobiłem. No ale w tym momencie, kiedy ja bym chciał sobie kogoś oglądać, to tak samo widzicie, że tutaj 70 monet kosztuje mniej więcej 5 zł, 7000 monet kosztuje aż prawie 500 zł. I tak to mniej więcej wygląda, więc jeśli chcielibyście sobie akurat streamować na TikToku i byście mieli swoją taką rzeszę fanów wiernych, no to oni też mogą wam wysyłać takie donaty i dzięki temu na tym będziecie sobie mogli zarabiać. A jeśli chodzi o TikToka, przez to, że TikTok jest dosyć prostą platformą w takim sensie, że oni po prostu na tym TikToku jest się dosyć też łatwo wybić i strasznie ma się duże zasięgi. Dużo osób tworzy TikToka, szczególnie nawet youtuberów, po to, żeby promować swoją działalność na przykład na YouTubie czy na Instagramie. I teraz po prostu, jeśli ktoś akurat ma TikToka, możemy sobie wejść przykładowo na tą dziewczynę, to ona jest w stanie sobie tutaj podłączyć swój Instagram i tak jak widzicie tutaj ona akurat też ma podłączonego, ale jakoś widać, że nie ma zbyt dużo różnych obserwujących, ale akurat teraz bardzo dużo osób tworzy sobie TikToka, żeby promować albo swojego YouTube'a, albo swojego Instagrama, ponieważ tam jest zdecydowanie łatwiej zarabiać na tych social mediach. Ale jeśli chodzi o TikToka, to teraz jest też taka nowa rzecz, ponieważ często jeśli ktoś już jest bardziej popularny, może po prostu na swoich TikTokach promować jakąś firmę i oni na tym też zarabiają przez to, że ta firma im płaci za reklamę jakiegoś produktu, ale raczej tak jak ja już wcześniej Wam wspominałem, jeśli nie wiem, macie te 10 tysięcy, 20 tysięcy na TikToku, to nie jest jeszcze bardzo duża liczba i tak jak ja Wam kiedyś mówiłem tutaj, no ja na tym TikToku też kiedyś próbowałem tej metody, o której zaraz Wam powiem, jak można się łatwo wybić na nim i też nie musicie się bardzo na nim męczyć. Tak więc już możemy sobie przejść do tych konkretów. I jeśli chodzi o Wasze konto na TikToku, to najlepiej w ogóle, jeśli jeszcze nie macie żadnych obserwujących, wchodzicie sobie w jakieś tam profile, które zazwyczaj są podobne do Was, czyli jeśli chcecie nagrywać TikToki po polsku, to wchodzicie sobie do polskich twórców i ich po prostu obserwujecie. Szczególnie tutaj chodzi o to, żeby były obserwowane takie osoby, które mają mało właśnie tych wszystkich obserwujących i wtedy liczycie na to, że oni mogą Was odobserwować. I przykładowo, jeśli ja bym chciał sobie stworzyć tutaj TikToki nawiązujące do jakiejś gry i teraz może być to przykładowo Minecraft. Ja teraz sobie znajdę tutaj coś, co jest nawiązujące do Minecrafta. Minecraft. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Czyli uznajmy, że ja bym akurat chciał sobie tworzyć TikToki bardziej tylko z gry. Nie będę też chciał pokazywać swoich twarzy. I tutaj szukamy raczej takich osób po polsku, więc ja jeszcze muszę sobie wpisać Minecraft Polska. No tutaj akurat to jest dosyć ciężkie teraz jedną ręką to wpisywać. Polska.
Ok, zobaczymy, po prostu musimy znaleźć jakiegoś takiego twórcę, na przykład, który akurat tworzy ten sam jakby no content i tutaj widzicie, że jest jakaś osoba, która no gra sobie w Minecrafta i po prostu wchodzicie na nią i też widzicie, że ona tam ma jakichś tam obserwujących swoich i oni zazwyczaj też po prostu lubią coś podobnego jak Minecraft i wtedy ich po prostu obserwujecie przez jakiś czas i dzięki temu taka osoba was może to obserwować i już macie pierwszego potencjalnego widza, no w sumie waszego TikToka. Potem jak już będziecie mieli większe liczby, wyższe liczby, to po prostu no, ich musicie obserwować, żebyście też nie mieli bardzo dużej ilości ludzi randomowych, którzy was obserwują, ale tak po prostu można w łatwy sposób pozyskać swój początkowy ruch na waszym TikToku. I teraz pokażę Wam w ogóle taką opcję na najłatwiejsze wybicie się na tym TikToku i jest to troszeczkę może kontrowersyjne, ale no jeśli chodzi o to, to naprawdę działa i tutaj nawet nie musicie mieć, nie wiem, specjalnych umiejętności, żeby <laughs> na tym w ogóle się wybić czy cokolwiek innego, tylko po prostu poświęcić trochę czasu na poszukanie innych wartościowych TikToków i o czym ja teraz będę mówił, o duetach. I teraz pokażę Wam osoby, które no dosłownie nic nie robią na tym TikToku i mają prawdopodobnie, tam bodajże chyba jedna osoba miała 700 tysięcy tych obserwujących, bo to tak się nazywa. Ja też za często nie korzystam z tego TikToka i też od razu, no nie jestem też w ogóle zwolennikiem jego, więc po prostu od razu też po zakończeniu tego filmu go instaluję sobie, ale chcę Wam to pokazać jako właśnie taka no, informacja dla Was i też jako taki filmik. No i po prostu też nie szukałem jakiejś dużej ilości tych osób do pokazywania jako ich przykładów, ale tutaj akurat znalazłem osobę, która no, stworzyła sobie jakiś fanpage takiego innego gościa i tutaj jedyne co ona robi, to praktycznie tylko siedzi przed telefonem i ogląda inne TikToki. No bo jak wiecie, jeśli ktoś z Was ogarnia TikToka, można tworzyć sobie takie duety. I tutaj w tych duetach chodzi o to, że po prostu ty patrzysz, jak ktoś, jakiś inny filmik ciekawy ktoś zrobił, no i tyle w sumie. Zobaczcie, ta osoba po prostu się patrzy, uśmiecha się do tego TikToka, a ten TikTok, który ona sobie tutaj wybrała, no w tym momencie jest, no można to powiedzieć, jakiś taki ciekawszy. Teraz możecie też zobaczyć, że tutaj niektóre filmy mu się wybijają. Akurat zobaczcie, tutaj ten filmik, jego najnowszy, ma tylko 6000 wyświetleń, ale taki jakiś TikTok z arbuzem ma już 7 milionów wyświetleń i tutaj 200 tysięcy łapek w górę. A zobaczcie, osoba po prostu znalazła jakiegoś ciekawego TikToka, jakiegoś kreatywnego TikToka, no i tylko siedzi i się uśmiecha do tego, bo to jest ta osoba, która to tworzy, więc po prostu jeśli chce Wam się poszukać trochę różnych takich ciekawych TikToków i potem porobić sobie z nich duet i po prostu się tylko patrzeć na nie, to w tym momencie naprawdę możecie uzyskać no, dosyć ciekawe zasięgi i w tym momencie zobaczcie, ta osoba ma prawie 800 tysięcy tych widzów. Tak jak mówię, to nie jest jakoś taki niesamowity content pod tym względem, że no nie robicie nic ciekawego, <laughs> no tylko po prostu patrzycie się na jakieś lepsze, ciekawsze od was TikToki, dosłownie mogę tak powiedzieć. No i w tym momencie jakieś tam niektóre zdobywają zasięgi. Tutaj akurat widzicie, że też jest jakiś tam TikTok, gdzie ta osoba znowu co robi? Po prostu się patrzy na tego TikToka. No i w tym momencie tutaj jest jakiś tam bardziej ciekawszy TikTok i tutaj inna osoba Właśnie sobie coś tworzy, no i to zazwyczaj zyskuje zasięgi, a widzicie, że po prostu tutaj no nic też nie musicie, nie potrzebujecie mieć jakiejś specjalnej umiejętności, żeby to zrobić. Oczywiście tutaj, jak mówię, to jest taki najprostszy sposób, jak się wybić na tym TikToku. Po prostu robicie duety z ciekawszymi TikTokami i teoretycznie to się w ogóle nazywa reakcja, że na to reagujecie, no a to po prostu <laughs> możecie takich TikToków, zobaczcie, zrobić 10, 20, 30, nawet 50 w ciągu dnia, tylko wystarczy, że znajdziecie sobie no tutaj kilka takich dosyć ciekawych filmów i możecie na tym naprawdę bardzo duży zasięg robić, a w przypadku jeśli na przykład byście chcieli być no troszeczkę bardziej oryginalni, no to żeby nagrać takich 50 TikToków na przykład jak, nie wiem, tańczycie, jak gotujecie coś, to naprawdę jest bardzo ciężko takie coś przygotować, a w tym przypadku no dosłownie ta osoba często ma to samo tło, jest w tym samym pokoju i tylko sobie patrzy się na to i to jest dosłownie to jest jedyna jej praca. Ale teraz Wam pokażę inną osobę, która też w bardzo ciekawy sposób wykorzystała opcję, no ona <laughs> tylko w sumie otworzyła oczy tutaj, jak widzicie. No i tak jak mówiłem, teraz Wam pokażę osobę, która w lepszy sposób wykorzystała jakby te TikTokowe reakcje i trochę też siebie dała tej pracy całej, ale dzięki temu naprawdę jej TikTok tam bodajże ma chyba, tutaj też jeszcze pokażę Wam, zobaczcie, to jest film, który ma 4 miliony, tutaj jest film, który ma 3 miliony, no i ta osoba i tak w sumie tylko się patrzy na cudzy TikTok, jak ktoś tam masuje jakiegoś tygrysa. Dobra, ale teraz mówiłem o tej osobie, która jest dosyć ciekawsza i ona na tym swoim TikToku ma, z tego co wiem, bodajże 78 milionów obserwacji. I Wam pokażę, o kogo mi teraz chodzi. I tutaj akurat był fanpage tej osoby, bo mi najbliżej, no ją w sumie znalazłem, a mi chodzi o tego gościa podobnego, tylko on tutaj akurat, to jest oryginalna ta osoba, która tutaj tworzy te TikToki. No i zobaczcie, ta osoba tak samo tutaj reaguje na dosyć cringe'owe TikToki, czyli na takie dziwne TikToki. No zaraz Wam też pokażę, na czym jego content właściwie polega, ale zobaczcie, że ma naprawdę bardzo dużą ilość tych obserwujących i tutaj jego filmy zyskują naprawdę bardzo dużą popularność i dodatkowo też dzięki temu, że ta osoba no, tworzy tego TikToka, też ma tutaj podlinkowanego swojego no, Instagrama i w tym momencie, jeśli ktoś widzi tego TikToka, to też widzicie, że jego Instagram ma tutaj 22 miliony użytkowników, a tak jak mówiłem, na Instagramie jest łatwiej tutaj w ogóle znaleźć jakąś współpracę, więc no akurat jeśli chodzi o ten Instagram, to na pewno tutaj za reklamę u takiego gościa, który ma 30 milionów tutaj obserwujących, no jest naprawdę dosyć dużo pieniędzy, można za to wziąć. I tak samo ta osoba akurat reklamowała swojego YouTube'a, ale ja patrzyłem, że akurat ten użytkownik nic nie nagrywa na tym YouTubie, więc no tutaj akurat no może troszeczkę się marnuje, ponieważ na YouTubie też mógłby zarobić więcej, ale teraz sobie przechodzimy do właśnie jego kontentu i na czym polega jego fenomen cały. I tutaj chodzi o to samo, że on po prostu reaguje na jakieś te filmy, ale przy okazji robi to w taki bardziej humorystyczny sposób, mogę Wam to pokazać. I po prostu on szuka takich żałosnych TikToków, dosłownie cringe'owych TikToków, które są głupie i widzicie, tutaj po prostu ta babka no, nie potrafiła otworzyć drzwi, bo trzymała sobie no, je nogą i potem on następnie po takim dziwnym, głupim filmiku pokazuje, że jak to tam dokładnie powinno wyglądać i że to nie ma nic w tym trudnego. I tak samo tutaj jest kolejna jakaś babka, która, no to są takie dosyć dziwne filmy i to takie w sumie jak na cały ten TikTok. Ja nie jestem jakimś zwolennikiem tego TikToka, więc też nie będę <laughs> jakoś pozytywnie do niego nastawiony. I widzicie jakaś tam no, głupia sytuacja, że jakaś babka, jej się tam but zawiązał, coś tam i ona po prostu obcięła cały kabel. No i on tu pokazuje po prostu, jak to no, wyjąć, bo to nie ma nic trudnego. No i on po prostu robi takie, no można to powiedzieć też ironiczne TikToki, takie wyśmiewające to osoby, które robią jakieś takie głupoty i potem pokazuje, jak to mniej więcej wygląda i na tym w sumie on jakby się wybił. I więc też to wyglądało jako, że on po prostu reagował na filmy innych, ale robił to też w humorystyczny sposób i naprawdę mu się to no, bardzo opłaciło, bo dzięki temu ma rzeszę fanów, a też no, niektóre te filmy nie są trudne, po prostu wystarczy wziąć sobie jakiś tam kubek, jakieś tam nożyczki i dzięki temu no, też można zrobić takie coś podobnego. Tutaj też jest kolejne, ja takie właśnie przygotowałem właśnie tego użytkownika, takie dosyć żałosne, no te scenki, które on sobie tutaj wybierał i potem on to pokazywał. I zobaczcie, tutaj na tym filmie on ma 15 milionów polubień, co jest naprawdę bardzo duży zasięg. No i on potem znowu pokazuje, dlaczego ci ludzie no, są troszeczkę dziwni. Oczywiście tam te filmy, większość tych, które tam były wyświetlane przed nim, to też były takie parodie tych jakichś właśnie 5 Minute Crafts, czy jakichś tam innych pierdół, bo też są takie w sumie kanały na YouTubie, które robią takie niby lifehacki. No ale on to też jako taki w humorystyczny sposób właśnie robi takie duety do tych filmów. No i tak jak ja już tutaj wcześniej mówiłem, on się wybił tym sposobem i jego filmy no, są też w pewnym sensie humorystyczne i dzięki temu on no, na tym naprawdę zyskuje teraz bardzo duże zasięgi. Oczywiście możecie sobie pomyśleć jakiś taki podobny content, taki podobny do niego, albo wymyślić swój własny, który no, jest też dosyć prosty w realizacji, a potem na nim można, no chodzi tutaj o to po prostu, że TikToki te powinny być śmieszne albo jakieś takie niesamowite, ale tak jak ja już tutaj wcześniej wspomniałem o tych innych osobach, które po prostu oglądają inne filmiki. Tutaj też pokażę innego ziomeczka, który ma 2 miliony wyświetleń, a robi coś zazwyczaj podobnego, że ogląda jakiś tam filmik sobie, coś tam ciekawego niby i albo coś tam mówi, albo nie wiem, gada, albo po prostu na to reaguje. Teraz widzieliście, że też on otworzył usta, więc pewnie na to reagował sobie i na tym też jakby zdobywają te swoje zasięgi. Więc no tak to mniej więcej wygląda. Akurat to jest najłatwiejszy sposób, żeby zdobywać tutaj akurat jakieś takie w krótkim czasie dobre wyniki, jeśli chodzi o no, zasięgi na waszym TikToku. No powiem wam, że to nie jest nic jakby specjalnego pod tym względem, bo po prostu siedzicie sobie i oglądacie filmy innych, ale no to nie ukrywając działa i czasami wtedy się łapiecie na te wiralowe filmy i dzięki temu no po prostu możecie w bardzo krótkim czasie zdobyć bardzo duże zasięgi. No i tak to mniej więcej wygląda, a pracę jaką tutaj włożycie, no to praktycznie widzicie on tylko jak tam ten ziomek zrobił coś dziwnego, otworzył oczy i tylko jakby <laughs> nagrywa swoją reakcję na to coś i no dosłownie widzicie, że to jest to samo. Siedzi w jednym pokoju, ogląda coś, otworzy oczy, no <laughs> i to jest jakby ten TikTok. Więc jakby jeśli chodzi o tworzenie takich TikToków, to to nie jest jakby nic skomplikowanego, ale no tak jak mówiłem, są też osoby, przykładowo ta osoba, która w dosyć ciekawy sposób wykorzystała te reakcje na różne TikToki i dzięki temu też zdobywa bardzo duży zasięg i no też może ewentualnie sobie na tym TikToku potem zarabiać. Więc to już byłoby na tyle w tym dzisiejszym odcinku. Przypominam także o dołączeniu do Discorda, w którym po prostu macie wszystkie informacje o nowych sposobach na zarabianie w internecie jako pierwsi oraz do dołączenia na kurs, w którym pokazuję podstawy zarabiania w internecie. Jest on darmowy, tak więc też wszystkie linki są w opisie, a ja już się z Wami żegnam, tak więc do zobaczenia, trzymajcie się, no i cześć!